Witajcie kochani! Mamy katalog szósty i ja chyba jeszcze nigdy nie byłam tak podekscytowana tym, co znajduje się w środku w katalogu i jakie tu są cudowne nowości. Powiem Wam, ten katalog to jest hit. Hit dlatego, że jest bardzo dużo pielęgnacji. Pielęgnacji, z którą ja jestem już zaprzyjaźniona od 4 lat, dzięki czemu też bardzo często i w bardzo dużych ilościach zgarniam komplementy na temat właśnie mojej cery, mojej buzi. Przede wszystkim jak się pojawiam bez makijażu, dostaję bardzo, bardzo dużo komplementów a propos świetlistości, idealnego kolorytu i mnóstwo, mnóstwo komplementów właśnie związanych z moją cerą, a to wszystko za sprawą bardzo dobrej pielęgnacji. I tym bardziej się cieszę, że mamy kilka nowości, cudownych nowości i już Wam mówię, o co chodzi. Mamy z serii Novage mnóstwo wspaniałości. Na sam początek zaczynamy od maseczki w płachcie. Maseczka w płachcie, uwaga, <laughs> będę teraz pewnie kaleczyć, niacynamidami. Coś, co mi kompletnie nic nie mówi, ale efekt, jaki ta maseczka pozostawia na mojej buzi, jest dla mnie wystarczający i rekompensuje te trudne słowa, które są tutaj w składzie tego produktu. Maseczka jak zwykle z bardzo dobrej tkaniny jest wykonana, jak wszystkie poprzednie wersje maseczki Novage. Ta to już jest w ogóle sztos. Myślałam, że chyba nie da się zrobić lepszych maseczek w płachcie, które będą działać jeszcze lepiej, a nowa wersja właśnie maski w płachcie Novage jest dla mnie bombowa. Zostawia buzię mięciutką, nawilżoną, wygładzoną, wszelkie jakieś delikatne obrzęki, zwłaszcza tutaj w okolicy oka, czy czasami tutaj w okolicy nosa, ust, są zlikwidowane. Dla mnie to jest po prostu hit. No nic, tylko musicie przetestować sami, nie wierzcie mi na słowo, po prostu kupcie, przetestujcie i zobaczycie, co się dzieje po użyciu właśnie tej maski. A coś, co ja też bardzo lubię, to wszystkie maski w płachcie wrzucam sobie na kilka chwil do lodówki, wtedy nakładając ją na buzię mam jeszcze taki efekt chłodzący, dzięki temu ta skóra jest jeszcze bardziej ściągnięta, więc na oczyszczoną twarz nakładamy taką maskę. Ja zazwyczaj gdzieś tam przegapię ten czas, kiedy powinna być na buzi, więc u mnie często gości przez jakieś 20, nawet 30 minut. Niemniej jednak po 10-15 minutach też będziecie mieć taki efekt, no po prostu hit! Ale to nie jest wszystko. Ja się dopiero rozkręcam w temacie Novage'a, bo mamy tu tyle nowości.
Mamy witaminę C, witaminę C, witaminę C. Witamina C jest już znana od dawien dawna, a tutaj mamy 10% stężenie witaminy C w czterotygodniowej kuracji. Kuracji, która ma nam tutaj poprawić blask naszej skóry. Osoby, które już testowały te produkty z witaminą C, a same mówią, że widzą pierwsze efekty po pierwszym tygodniu. Skóra jest rozjaśniona, przebarwienia są zlikwidowane, bądź ich widoczność jest mocno zmniejszona, więc ja się nie mogę doczekać tych produktów. I jak widzicie, to jest witamina C, która jest na świeżo. W momencie, kiedy mamy tutaj te cztery buteleczki, te cztery ampułki, robimy sobie sami taki roztwór. Wystarczy kliknąć, mamy tutaj, każda buteleczka jest na odpowiedni tydzień, więc mamy 4 buteleczki na 4 tygodnie stosowania. Jedna buteleczka wystarcza nam na 7 dni. I uaktywniamy tą witaminę C. Ten proszek łączy się z substancją, która jest w buteleczce. Mieszamy sobie to i nakładamy 3-4 pompki na dłoń i wmasowujemy w skórę twarzy, oczywiście oczyszczoną. Stosujemy witaminkę C wieczorem, po wieczornym demakijażu, umyciu buzi stosujemy witaminę C. Ja rekomenduję również na dzień stosowanie filtrów najlepiej 50, dlatego też, że witamina C może tutaj gdzieś reagować z słoneczkiem i z promieniami UV, więc dobrze jest się jeszcze tutaj zabezpieczyć. No i przede wszystkim też stosujmy wysokie filtry przez cały rok, nie tylko latem i wiosną, ale przez cały rok, dlatego że promienie UV są zawsze i wszędzie, a przebarwienia przede wszystkim robią się przez promienie UV. Więc tutaj pamiętajmy o tym. Ja jestem zachwycona i nie mogę się doczekać, kiedy sama zacznę stosować te produkty i opowiem Wam o swoich spostrzeżeniach dotyczących tego, bo o ile maseczkę już testowałam i jestem zachwycona, tak jeszcze na witaminkę C czekam. Natomiast po opiniach dziewczyn, które już miały okazję testować, no przybieram nóżkami i nie mogę się doczekać tego zamówienia. Ale to nie wszystko, bo jest jeszcze coś wspaniałego. Jest retinol. W końcu mamy cudowny retinol. I uwaga, to jest też produkt, przy którym stosujemy filtry. Filtry najlepiej 50, żeby zabezpieczyć tą skórę, dlatego że retinol może zwiększyć wrażliwość na naszej skóry na promieniowanie UV.
Stosujemy najlepiej 4 do 8 tygodni, żeby zobaczyć taki maksymalny efekt działania tego produktu. Tego produktu nie stosujemy w tym samym czasie co witaminki C, dlatego że to by było za dużo dla naszej skóry, więc stosujemy albo witaminę C, albo retinol, zależnie od tego, na co tutaj bardziej potrzebujemy zwrócić uwagę. Witamina C będzie rozjaśniać przebarwienie, rozjaśniać naszą skórę, wyrównywać koloryt, odświeżać tą naszą skórę, natomiast retinol już jest bardziej przeciwzmarszczkowy, już tutaj będzie działał trochę mocniej, nieco głębiej. No i będzie też bardzo mocno wygładzał naszą skórę. I tak jak mówię, trzeba stosować wysokie filtry, najlepiej 50, żeby tutaj zadbać o tą skórę kompleksowo. To oczywiście stosując filtry, nie tylko tutaj nie dopuszczamy do tworzenia się kolejnych przebarwień, ale również blokujemy promienie, które uszkadzają strukturę naszej skóry, przez co też nasza skóra szybciej się starzeje, więc o filtrach pamiętamy cały rok. Ja jestem akurat z tych freaków, którzy filtry stosują cały rok, nie tylko na buzi, ale również na całe ciało. Więc tym bardziej będę zwracać Wam na to uwagę, a w tym katalogu też znajdziecie produkty już z filtrami do stosowania na całe ciało w bardzo dobrych promocyjnych cenach, więc możecie się zaopatrzyć, ale ja dzisiaj o nich mówić nie będę, dlatego że jest tyle tych produktów, wspaniałości i nowości, że ja nie wiem, czy mi tutaj godzina wystarczy, żeby Wam o wszystkim opowiedzieć, więc lecę dalej. Nowości z serii Love Nature. Jak dostałam ten produkt, ja tutaj akurat mam scrub. On pachnie obłędnie. Owoce leśne, to jest coś niesamowitego. Wy tego pewnie nie zobaczycie. Natomiast on ma taką konsystencję galaretki, kiślu i pachnie po prostu tak smakowicie, że mam ochotę się zjeść. Oczywiście też już go testowałam. Tutaj mam scrub, który nie tylko pachnie obłędnie, ale też bardzo dobrze i nawilża, i delikatnie peelinguje ciało, dlatego że tutaj w środku, no Wy tego pewnie nie zobaczycie, ale są takie czarne drobinki i są to pestki czarnej porzeczki, więc dla mnie produkt rewelacyjny, bardzo blisko natury człowiek się czuje, korzystając z tych produktów. Jest również żel pod prysznic oraz taki balsam, mus do ciała, on ma taką bardzo fajną budyniową konsystencję i tak smakowicie pachną te produkty. To jest chyba najwyższa intensywność zapachu, jeżeli chodzi o produkty do pielęgnacji ciała. Nie spotkałam się z żadną serią, która by aż tak mocno smakowicie pachniała. Także polecam Wam, bo to już jest lato zamknięte w słoiczku. Obłędnie pachnie.
Kolejna rzecz, którą tutaj mamy, to coś pachnącego dla panów. Produkt kultowy, zapach Be The Legend. Pachnie bardzo męsko. Ja się nie dziwię, że ten zapach jest rozchwytywany, kiedy tylko się pojawi w promocyjnej cenie, bo jest naprawdę, naprawdę kosmicznie obłędny. Panowie pachną niesamowicie i zawsze jak wyczuję ten zapach, to wiem, że to jest właśnie ten zapach. Wiem, że to jest właśnie Be The Legend. Jest naprawdę charakterystyczny. Mamy tutaj akordy skóry, jabłko i tonka bean. Więc coś niesamowitego, bardzo intensywny, długo utrzymujący się męski zapach. Polecam przetestować, bo myślę, że już nie będziecie, moje drogie panie, chciały na swoim mężczyźnie czuć niczego więcej. Jest również coś dla nas. Mgiełka, bardzo fajna, letnia, słodka mgiełka, która również pachnie obłędnie, tak bardzo letnio, bardzo rzeźko, tak dla mnie to jest cudowny zapach. Mamy tutaj dojrzałą figę, lilię i aksamitną wanilię, więc po samych tych akordach już możecie się domyśleć, że to jest bardzo słodki zapach i naprawdę czuć już tutaj taki powiew lata, człowiek już się czuje, jakby był na plaży czy w jakimś sadzie, gdzie pachnie tymi wszystkimi owocami. Bardzo fajne, poręczne opakowanie, które świetnie sprawdzi się w torebce. To nie jest szkło, więc w razie czego nam się nic nie stłucze, nie rozbije i możemy się odświeżać taką mgiełką w ciągu dnia. Więc polecam Wam. No i teraz coś do tych wszystkich osób, które komentują to, że ja mam tak idealnie wygładzoną buzię. To jest sprawka tego cudownego podkładu, którego używam długo. 2 lata, jak nie dłużej, odkąd tylko pojawił się w sprzedaży. GG Master Creation, a używam właśnie tego. Mimo że robiłam już podejścia do różnych, mimo że testuję sobie różne podkłady, tak w tym jestem zakochana i wierna. Zawsze wiem, że mi się sprawdzi. Korzystam z niego na każdą większą okazję, gdzie zależy mi na tym, żeby wyglądać idealnie. GG Master Creation ma idealne jak dla mnie krycie. Mogę sobie budować to krycie. Kiedy coś mi tam nieco więcej wyskoczy, po prostu mogę sobie nałożyć drugą warstwę podkładu, która mi delikatnie to wszystko zmatowi, zakryje, pięknie się zbuduje. To jest podkład, którego nie widać. A daje piękny efekt stopienia się ze skórą twarzy, więc często mam pytania, czy ja w ogóle mam jakikolwiek produkt na swojej buzi, bo go nie widać. Nie widać, że mam na buzi podkład. W momencie, kiedy przykryjemy go jeszcze delikatną warstwą pudru, czyli wiecie, tak zagruntujemy ten podkład, on się nie będzie w ogóle ruszał, nie będzie wchodził W załamania. W ciągu dnia nasza skóra pracuje bardzo intensywnie. Uśmiechamy się, robimy dziwne miny, gdzieś tam mamy delikatne zmarszczki mimiczne. Nasza skóra pracuje. Coś, co mnie bardzo irytowało we wszystkich podkładach, które wcześniej używałam, to jest to, że z czasem w ciągu dnia zbierały się w załamaniach, zbierały się w tych drobnych zmarszczkach, zwłaszcza tutaj w okolicy oka i właśnie w tej części, która mi najbardziej pracuje, bądź tutaj wokół ust. A ten podkład się po prostu z miejsca nie rusza, a nie ściera się też w ciągu dnia, czyli w momencie, kiedy rano o 6 nałożę sobie podkład, tak o 22, kiedy go zmywam, wszystko jest na swoim miejscu, wszystko jest w stanie idealnym, tak jakbym dopiero chwilę temu zrobiła makijaż, więc polecam Wam serdecznie. Jest rewelacyjna cena w tym katalogu na ten podkład, a efekt jest boski. Ma też wiele odcieni, więc jesteście w stanie sobie dopasować idealny odcień pod siebie. Co my tu jeszcze mamy? Sporo produktów, które naprawdę robią furorę i szał. A coś, na co ja bardzo czekałam. Takie trio z korektorów. Mamy tutaj trzy wersje kolorystyczne i oczywiście tutaj ściągawkę, zależnie od tego, z jakimi problemami się mierzymy, taki zestaw kolorów możemy sobie tutaj dobrać. Dla mnie, myślę, ten tutaj z tą opcją zieloną, a to jest coś, co ja muszę mieć. Czasami pojawiają się jakieś czerwone, delikatne, czy to naczynka, czy jakieś, wiecie, coś takiego czerwonego się pojawia na naszej skórze. Nie wiadomo w ogóle skąd, gdzie, jak, po co. I właśnie ten zielony ton jest rewelacyjny. Na mały pędzelek przykrywamy te wszystkie czerwone, zaczerwienione miejsca. Czasami nawet gdzieś tam pod okiem, jak nie dośpię się, nie wyśpię, no to pojawiają się właśnie takie delikatne, popękane naczynka i kolor zielony bardzo fajnie je neutralizuje. Nakładamy małym pędzelkiem, wklepujemy, potem nakładamy podkład i robimy resztę makijażu. Więc te tria to jest świetne uzupełnienie makijażu, właśnie kiedy mamy sytuację, że coś tam nam nie do końca pasuje, a nie chcemy też na przykład używać mocniejszego podkładu. Ja bardzo nie lubię robić sobie takiej totalnej szpachli, więc jak nie muszę, to te najmocniejsze podkłady w ogóle asio. Wolę właśnie użyć korektora, zakryć to jedno czy dwa miejsca, które mnie irytują i nałożyć swój ukochany podkład. Nawet jak idę robić makijaż u profesjonalisty, zawsze zabieram Master Creation, bo one często używają tych bardzo ciężkich podkładów, a mi on jest po prostu niepotrzebny. Ja lubię, kiedy moja twarz wygląda świeżo, zdrowo, a nie jest po prostu naładowana tym całym podkładem wszystko jest pozapychane. Master Creation nic mi tutaj nie zapycha i właśnie skóra wygląda, jakbym po prostu nałożyła sobie tylko krem i podkreśliła oko, więc dla mnie taki efekt jest rewelacyjny, więc te korektory będą idealne dla mnie i dla tych moich małych mankamentów.
Na sam
Koniec. Mam tutaj obłędny zapach, kultowy zapach wśród pań, Enigma. Enigma robi taką furorę, że moje znajome biorą po 3-4 flakoniki, kiedy tylko pojawia się w promocji. Po pierwsze dlatego, że rzadko jest w promocji. Po drugie, chyba takiej ceny jeszcze nie było. Jestem 4 lata związana z marką Oriflame i nie przypominam sobie, żeby Enigma miała taką cenę, więc tym bardziej jest szał zakupowy. Także jeżeli ktoś również jest fanem, fanką tego zapachu, no to radzę się spieszyć z zakupami, bo to jest zapach, który rozejdzie się jak ciepłe bułeczki. Mamy tutaj zapach kwiatowo-drzewny, czarna róża, datura i drzewo sandałowe. Zapach długo się utrzymuje, jest bardzo charakterystyczny i przepiękny. Myślę, że każda kobieta będzie zadowolona. Więc w takiej cenie polecam zamawiać nawet w ciemno. Myślę, że nie będzie osoby rozczarowanej tym zapachem. No i tak jak w poprzednim katalogu mamy również oferty tygodniowe, czyli w pierwszym tygodniu, w drugim i w trzecim tygodniu w specjalnych cenach możemy zamówić różne produkty. I tak na pierwszy tydzień jest jeden z moich ulubionych zapachów, taki bardzo delikatny, bardzo wiosenny, So Fever Together Hair. Bardzo, bardzo lubię ten zapach właśnie na taki okres wiosenny, bardzo mi się z wiosną kojarzy, więc w pierwszym tygodniu trwania katalogu, czyli od 13 do 19 kwietnia, mamy go w specjalnej promocyjnej cenie. W drugim tygodniu katalogu, od 20 do 26 kwietnia, mamy Serum Optimals, takie delikatnie przeciwzmarszczkowe, też w specjalnej cenie. Bardzo fajny produkt, jeżeli potrzebujemy nawilżenia i już lekkiego działania przeciwzmarszczkowego. No i w trzecim tygodniu od 27 kwietnia do 3 maja mamy tutaj zapach męski, So Fever Him. Bardzo mocny, taki lekko pikantny zapach, również w specjalnej, rewelacyjnej cenie. Także polecam Wam skorzystać, bo ceny są zachwycające i To by było na tyle. To by było na tyle z tego przeglądu katalogu. Mogłabym się o tych produktach naprawdę długo, długo, długo rozgadywać, ale nie chcę Was przeciągać. Przede wszystkim polecam Wam przetestować nowości z Novage, dlatego że dla mnie to jest po prostu hit. To są produkty na najwyższym poziomie, to są produkty, które ciężko szukać na rynku w kategorii pielęgnacji. A więc ja tutaj przebieram nóżkami, tuptam i czekam na swoją przesyłkę i będę mogła się z Wami podzielić swoimi spostrzeżeniami na temat witaminy C i retinolu. Możecie mi napisać w komentarzach, czego jesteście bardziej ciekawi, a to od tego zacznę, bo jak mówiłam, nie wolno stosować tych produktów łącznie, więc najpierw jedno, potem drugie, więc dajcie znać, co mam po pierwsze przetestować, czego jesteście bardziej ciekawi. To się podzielę w następnym przeglądzie katalogu swoimi pierwszymi spostrzeżeniami. No i Master Creation. Oczywiście Enigma dla osób, które kochają zapachy. To też jest również taki produkt top, który warto, warto zamówić, a nawet bym powiedziała, że trzeba mieć w swoim koszyku. A Master Creation dla tych wszystkich, którzy tutaj ubolewają, że coś z tą skórą jest nie tak, albo fajnie byłoby mieć coś takiego delikatnego, nawilżającego, to ten podkład jest idealny. To tyle. Życzę Wam cudownych 3 tygodni zakupów. No i widzimy się w przeglądzie katalogu 7. Do zobaczenia!